Obowiązki radnego Młodzieżowej Rady Miasta Jaworzna.
Sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie.
Sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie.
Proszę usiąść.
1 grudnia odbyła się pierwsza sesja Rady Miejskiej nowej kadencji. 2 tygodnie wcześniej swoją działalność rozpoczęła z kolei Młodzieżowa Rada Miejska Jaworzna. Uczniowie szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych dokonali już pierwszych wyborów.
Do tej pory zadaniem młodzieżowych radnych było wybranie sobie przewodniczącego, wiceprzewodniczących oraz sekretarza, czyli całego składu prezydium. Jakby od następnych sesji dopiero zacznie się realizacja właściwych projektów i pomysłów młodzieżowych radnych.
Podczas pierwszej sesji młodzież wybrała przewodniczącą Rady. Została nią Aldona Hapczyk.
Pomysły mam, nie przyszłam tutaj z pustą głową, coś tam się narodziło przez ten czas, kiedy tworzyliśmy Młodzieżową Radę Miasta. W szkole też widzę potrzeby, jakie młodzi ludzie mają. Zbieramy też od wszystkich uczniów we wszystkich jaworzyckich szkołach gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych ich pomysły, to czego oni od nas oczekują. Będziemy też pytać ich o ich problemy i tym też będziemy się starać zajmować.
Pomysłów i problemów młodych ludzi z pewnością nie można lekceważyć. Takie aktywne uczestnictwo młodzieży w decyzjach na gruncie lokalnym jest niezbędne przy budowaniu społeczeństwa bardziej demokratycznego.
Walczyć będę o to, może nie walczyć, ale ubiegać się o to, aby po prostu młodzież miała większy głos w mieście, większy wpływ na to, co się tutaj dzieje, żeby decyzje nie były podejmowane bez nas, bo jakby nie patrzeć, jesteśmy przyszłością tego miasta.
Pierwsze posiedzenia Młodzieżowej Rady pokazały, że młodzież w Jaworznie patrzy w jednym kierunku, chce się rozwijać i żyć ciekawiej. I choć ich działalność w Radzie nieco różni się od pracy dorosłych radnych, to jest to dla nich doskonała szkoła demokracji i samorządności.
Na pewno jest to trochę inaczej niż to wygląda na sesjach Rady Miejskiej, które się ogląda w internecie, ale na pewno miłe, tak jak na przykład dla mnie jako młodego człowieka, zasiadać tam, gdzie zasiadają nasi włodarze naszego miasta.
Pozostaje tylko mieć nadzieję, że zarówno Młodzieżowa Rada Miejska, jak i ta właściwa będą od siebie wzajemnie czerpać jak najlepsze wzorce.
Zaborowski Dominik.